Cześć, z tej strony Filip i jest to już 80. odcinek serii z Sokolim Okiem na moim kanale, tak jest. Już 80, no to jest coś niesamowitego w ogóle. <laughs> Że tak długo nagrywam. Że mi się w ogóle chce to <laughs> nagrywać. No dzisiaj po sparingu z Concordią Elbląg zremisowałem 2-2. I tak, w tym meczu nieobecni byli w zasadzie trzej zawodnicy. Kuba Mysiarski z powodu choroby, Hubert Tacki z powodu dalszej kontuzji, a także Adam Słowski nie zagrał właśnie w tym meczu. Natomiast był jeden testowany zawodnik w drugiej połowie, o którym powiem później. I tak, skład w pierwszej połowie wyglądał tak po prostu, no taki dosyć optymalny, czyli tak w bramce Florczak, obrona Pawluczuk, Poremski, Klimek i Kwieńcar, środek pola Kiełtyka, Mosicki, Furman i Święty, a napad Kasprzyk i Lubak. Właśnie w napadzie zagrał Lubak właśnie z powodu nieobecności w kadrze na ten mecz Kuby Mysiarskiego. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszą połowę właśnie, to tak szybko otworzyliśmy wynik, potem nie pamiętam, chyba jakoś trzecia, pierwsza minuta, coś takiego to było, że właśnie wprowadziliśmy akcję taką, no niegroźną po prostu, napad z niej gol. Tam Damian Lubak podawał w pole karne. Błąd Szymona Matysiaka, czyli bramkarza Concordii Elbląg, który wypluł po prostu tę piłkę przed siebie. Chciałem po prostu złapać, a odbiła się tak niefortunnie, że po prostu nabił nią Kasprzyka, dokładnie bark Kasprzyka. No i tak <laughs> padł pierwszy gol w tym meczu. Natomiast drugi gol to 20 minuta. Perfekcyjna akcja. Bartek Pawluczuk idealne podanie do Łukasza Świętego. Ten wycofał tak w okolicy 11 metru do Mateusza Furmana, ten po prostu dopełnił formalności i strzelił na 2-0. No i takim wynikiem się skończyła pierwsza połowa, a też w pierwszej połowie Concordia miała okazję, żeby strzelić gola jeszcze przed trafieniem na 2-0. João Augusto miał dokładnie sytuację, żeby przelobować właśnie Florczaka, ale nie trafił na szczęście. No i właśnie pierwsza połowa się skończyła wynikiem 2-0. Druga połowa no to natomiast już no całkowicie zmieniony skład.
I tak, w bramce Michał Luczyński, obrona Szałkowski, Błaut, Morawski i Grudnowski. Środek pola to Wgiałowo, Musiński, testowany Amadeusz Mielnik oraz Adam Stefański. Natomiast w napadzie zagrali Kuba Banul oraz Jakub Kopacz. Tak jest, Jakub Kopacz zagrał na ataku, co jest w ogóle dziwne. I tak testowany był właśnie Amadeusz Mielnik. Trener Buchholz mówił, że kadra jest już w zasadzie zamknięta. Jednak właśnie testowany był Mielnik, a nie zagrał właśnie Suchocki w tym meczu. Najprawdopodobniej w nadchodzącym tygodniu pewnie w końcu zostanie potwierdzony Mateusz Błaut, jeżeli chodzi właśnie o wypożyczenie jego ze Stomilu Olsztyn. I co? No druga połowa no to już no lepsza była w wykonaniu Concordii. I tam zamieszanie po rzucie rożnym w polu karnym, zgranie do Eryka Jarzębskiego, no i zrobiło się 2-1. No i potem jeszcze Concordia strzeliła gola po dosyć ładnej akcji. Tam idealnie wrzucona piłka w pole karne. No i niepilnowany w ogóle Mateusz Szynica, który rok temu mógł w zasadzie do nas trafić i do Sokoła, no strzela gola na 2-2. No i na tym się no po prostu ustalił on wynik tego meczu. Tam potem już mecz był tak bardziej wyrównany, jednak no właśnie się skończyło remisem 2-2. A też w drugiej połowie warto wspomnieć, że chyba tam szybko chyba Ezer Morawski był chyba zmieniony, bo tam Michał Kiełtyka już właśnie w drugiej połowie tak szybko co tam chyba wszedł z powrotem właśnie na boisko. I tak, jeżeli chodzi o ten mecz, to tak szczerze, no nie wiem, co więcej powiedzieć po prostu. Natomiast jeżeli chodzi o zawodników, no to na pewno spoko, że Kasprzyk podtrzymuje formę, że znowu strzelił. Wiadomo, no taki, no po prostu, że go bramkarz nabił, ale no fajnie, że strzela, bo jednak a w tych sparingach, no to on właśnie dużo dosyć strzela. Po to dublet z Olimpią Olsztynek, dublet też z Olimpią Elbląg, też hat-trick tydzień temu ze Spartą Brodnica, no i teraz właśnie go z Concordią. I właśnie ja lubię, jak napastnik właśnie jedzie do końca, bo właśnie to było widać w tej akcji, w której właśnie strzeliliśmy pierwszego gola, że właśnie Dawid poszedł do końca, o, piłka się odbiła, a dla bramkarza niefortunnie, no i Kasprzyk no po prostu z barka strzelił, no i fajnie właśnie, że Dawid podtrzymuje tę formę. Jeżeli chodzi też o takich zawodników kluczowych, no to Mateusz Furman właśnie fajnie, że strzela w tych sparingach ostatnio, bo dwa gole tydzień temu ze Spartą Brodnica, teraz też gol właśnie z Concordią, więc fajnie, że strzela właśnie Furman. Też fajnie, że Łukasz Święty zaliczył asystę przy golu Furmana. Jeszcze z takich no to fajnie, że dostają szansę właśnie młodzi chłopacy, w szczególności po właśnie Kajetan Grudnowski, czyli rocznik 2006, to też inni chłopacy typu rocznik 2004, czyli Szymon Szałkowski, Mateusz Błaut, Adrian Morawski, Kuba Banul, też z rocznika 2004, to no chyba tyle w zasadzie z rocznika 2004, ale też z takich młodych, no to oczywiście rocznik 2003, czyli Adam Stefański, Bartek Pawluczuk, też rocznik 2002, czyli Norbert Florczak, też Łukasz Mościcki, Szymon Dowgiało, a też właśnie testowany Mielnik, właśnie rocznik 2004. On ostatnio właśnie grał w juniorach Lechii Gdańsk w Centralnej Lidze Juniorów. Tylko muszę sprawdzić jego statystyki dokładnie. Z tego co kojarzę, to on ten coś strzelił, ale pewny nie jestem. Tak, 9 meczów, 1 gol. No to tak solidnie dosyć. Gdzie oni tak jest bardziej rezerwowym piłkarzem w tych juniorach Lechii.
Tylko no nie jestem przekonany, czy by on, no ja nie jestem zwolennikiem ściągania piłkarzy, którzy byli rezerwowymi po prostu w CLJ-ce, jakby no chłopak rocznik 2004, no a jest rezerwowym w CLJ-ce, dodatkowo no w słabej drużynie, no nie oszukujmy się, bo jednak juniorzy Lechii Gdańsk to jest no strefa spadkowa po prostu, bo to chwila, no to jest przedostatnie miejsce, 15, no szanujmy się. Ja nie jestem przekonany, czy właśnie Mielnik, no, co do przyjścia Mielnika potencjalnego, ale no, bo ja bym wolał po prostu, żeby szansę dostawali właśnie chłopacy, na przykład właśnie z juniorów, niż piłkarze typu właśnie Mielnik, bo jednak fajnie by było, gdyby szansę dostawali piłkarze typu Paweł Kulpa, czy też na przykład, nie wiem, Karol Łukasiak, Krzysiek Wielechowski. Właśnie chłopacy młodzi z juniorów, wyróżniający się po prostu. No też jest przecież Adam Słuchocki, i który nie zagrał właśnie w tym sparingu. Więc no kurde, fajnie, gdyby jednak młodzi chłopacy z rejonu, w szczególności wychowankowie, dostawali szansę niż właśnie piłkarze spoza naszego województwa. Czy to na przykład, jak na przykład z drugiego końca Polski, piłkarze typu Skiba, który u nas był w rundzie jesiennej, który zagrał tylko dwa mecze, a tak no to był po prostu rezerwowym, po prostu uzupełnieniem kadry. No a teraz no to szczerze, no to ta kadra no dosyć fajnie wygląda, w szczególności, że no, dosyć dużo jest chłopaków właśnie z naszego województwa. No bo patrząc na drugą połowę, no to tam z naszego województwa, no to w drugiej połowie tylko dwóch piłkarzy nie było, czyli właśnie Mielnik i Stefański. A podstawowy skład, no to z naszego województwa, no to czterech piłkarzy było właśnie w podstawowym składzie. No a tutaj no są piłkarze właśnie... Chwila, nie, czekaj. Nie.
A jeszcze Kuba Kopacz przecież z Poznańskiego województwa jest. Zapomniałem, jakby ja nie spojrzałem się w ogóle na Kubę Kopacza wcześniej. To właśnie 8 piłkarzy z naszego województwa w drugiej połowie grało. No a właśnie w pierwszej no to czterech właśnie piłkarzy z naszego województwa grało. No i na pewno fajnie właśnie, bo jednak dużo tych chłopaków z naszego województwa właśnie jest w tej kadrze, no bo patrząc na ten mecz, no to zagrało łącznie no 12 piłkarzy z naszego województwa, a plus jeszcze w kadrze no takiej normalnej, nie licząc Olka Spataru, no to jest jeszcze 3 piłkarzy z naszego województwa, czyli no 15 piłkarzy, plus potencjalnie jeszcze włączenie jakichś juniorów do pierwszego zespołu, typu właśnie Paweł Kulpa. Tak więc co no, chyba nie pozostało mi nic innego, po prostu się pożegnać. A i jeszcze jedno. W nadchodzącym tygodniu będziemy grali dwa sparingi. Dokładnie w środę ze Świtem Skolwin. To będzie o 14:30 sparing. Oraz w sobotę o 11:00 z GKS-em Wikielec. Obydwa mecze na sztucznej murawie przy 3 maja. Tak więc co? No, do następnego odcinka. Trzymajcie się. Narka.